Cześć, witam Was. Dzisiaj rozpoczynamy cykl warzenie Oatmeal Stouta, piwa, które zwycięży oczywiście w potyczce piwowarów z piękną płcią w postaci Joanny, chyba że będzie moich znajomych mniej, no to przegram. Wszystko jest gotowe. Palnik przygotowany, garnek przygotowany, wysprejowany desprayem. Tak, ja wiem, że to będzie się gotowało, ale lekka modyfikacja na sam początek. Lekka modyfikacja na sam początek. Nie dam dwóch opakowań 400-gramowych płatków owsianych, tylko jedno, dlatego że po przemyśleniu uważam, że za dużo to niezdrowo i dodanie kilograma owsa, który mówię Wam, że tak się śrutowało, że ja jestem chyba do tej pory mokry. On się nie łamie, tylko on zapycha, mieli, jest mięciutki, właściwie można go ugryźć. I on się sam dzięki ślinie, dzięki enzymom naszym zawartych w ślinie rozpuszcza. Bardzo ciężko się nie wiem, czy to można nazwać śrutowaniem, czy raczej gnieceniem owsa. Ale mam kilo owsa, wobec tego nie będę drugiego kilograma owsa dawał w postaci płatków owsianych. A więc uwaga, uwaga, lekka zmiana, modyfikacja zasypu. Kilogram owsa oczywiście z Face Malted UK i 400 gram płatków owsianych. To tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Zaraz wrzucam garnek, grzeję wodę. Woda, żeby było ciekawie, wbrew temu co mówiłem, makroska, muszę ją jakoś wykorzystać. To dzisiaj wszystko wleci do piwa i na początek i do wysładzania. Tutaj mamy w białym worku zasyp, no i garnek. A to jestem ja w swojej skromnej osobie i za chwilę się z Wami połączę, jak będziemy wlewać wodę. Palnik jest odpalony, gaz już leci, wobec tego czas najwyższy. Pokażę Wam mniej więcej, chociaż nie wiem, czy w ogóle sens jest pokazywać, ale proszę bardzo, wstawiamy naszą kadź zacierną w tej chwili. Tak to będzie wyglądało. I lejemy tyle, ile wskazał nam program. Korzystam z wersji drukowanej. Zaczynamy w 22 litrach wody. A więc lecimy. A niech tu odparuje to, co jest. Zalałem to desprayem. Unosi się bardzo przyjemny aromat alkoholu, spirytusu.
Ok. Nie chcemy tego aromatu, więc przy okazji się nam wysterylizuje garnek. Mam nadzieję, że to było widać. Ok. No to 22 litry wody. To jest jeszcze mokre? Tak. Niech to... Dobra, wiecie co, ja przerwę, niech to sobie odparuje. Ok, woda już odparowała, wobec tego lejemy pierwsze 5 litrów. Jest 5. Takim samym sposobem można warzyć w garażu, kiedy mamy butlę z palnikiem. Woda wystarczy z baniaków i niepotrzebny nam jest prąd. To jest też piękne, że bez prądu możemy spokojnie zwarzyć sobie piwko. Czyli na przykład w garażu, jeżeli ktoś ma opór przed grzaniem, przegrzaniem kuchenki, no jeżeli mamy garaż. 10. Grzejemy do 73,4 stopnie, aby po zasypie temperatura spadła nam 67 stopni i wtedy przez godzinę zacieramy jasne słodo. 15. Nie będę wsypywał czekolady, bo nie chcę uzyskać zbyt palonych, mimo to, że to jest stout, ale zbyt palonych smaków nie chcę uzyskać. Wobec tego czekoladę ja dodam razem z jęczmieniem prażonym po próbie jodowej. Pod koniec zacierania załóżmy, że to będzie jakaś tam, myślę, że 40 minuta.
Potem lekki maszałcik na 73, 4, 5 stopni. Dobra, mamy 20 litrów, jeszcze potrzebujemy 3. Dlatego posłużę się oczywiście moim niezastąpionym garnkiem. No jedziemy 3 litry wody. Albo wiecie co, naleję to z kranu. Bo ta dyszka posłuży mi do tego, żeby to będą dwa rodzaje wysładzania, dwa wrzuty do wysładzania, to już będzie 10 litrów. I trochę kranowe. Proszę. Palniki na całą moc. Dobrze. I teraz tak. Tutaj mam słody czekoladowy ciemny oraz jęczmień prażony. Wsypiemy to, jak mówię, pod koniec zacierania. Po próbie jodowej. Szukam, pewnie jest jodowego wskaźnika skrobi, ale pewnie jest tam, gdzie zawsze, czyli na swoim miejscu, a nie tutaj. Słody mniej więcej to jest taki woreczek. Tu są wsypane wszystkie jasne słody pszeniczne, pale, owies, a także płatki owsiane. To wszystko wsypiemy na 73,4 stopnia, po czym to wszystko spadnie do 67 stopnia, więc jest to właściwa temperatura do tego, żeby skleikować płatki owsiane. To co? Czekamy, jak się drożdże się kręcą, nic specjalnego się nie wykręciło z tych drożdży, ale się namnożyły. Zrobiło się już bardzo mętnie. Znaczy mętnie. Zrobiło się po prostu totalnie nieklarownie. Myślę ewenement sobie. Starter z sucharów. Przypomnę, z tych drożdży. W tej chwili czekamy, jak się woda zagotuje do 73,5 stopnia i łączymy się. Nastał czas wsypania słodów. Mamy 73,5 stopnia, wobec tego nasza mieszaczka, o proszę, jest, a ja będę sypał.
Owies leci na pierwszy rzut. Jak pachnie, Tati?
No tak trochę chmielowo.
Chmielowo? Słodko chyba.
No tak słodko to trochę mniej.
Mieszamy, mieszamy. Ten środeczek też, te wszystkie gluty, żeby nie było takich, wiesz, ma być rozmieszane wszystko.
To nie syp na środek.
Wyłączymy gaz. Dobra. I wsypamy. Tak powoli, powoli, powolne ruchy. Zanurz do końca i tak, o, i tak.
A możesz się nie trzymać?
To jest. No dobra, ja myślę, że zmierzymy temperaturę. Tutaj nie zepsuj mi termometru. Potrzymaj termometr. Tak, żeby był ten, nie? Ja nastawię godzinę czasu. Ile jest stopni? 65, 6, 69, prawie 70 stopni. Dobra, to już nie mieszamy.
Trochę tam coś zostało.
I damy mu odpocząć. Niech sobie odpoczywa.
Gorące.
No, 70 stopni ma.
A może sprawdzimy tym twoim narzędziem do piwa.
Niech sobie stoi. Dziękuję pani bardzo. Dobra, i tym sposobem mamy pierwszą przerwę temperaturową na 68 stopni, godzina czasu. Piąteczka. Słuchajcie, mija trzeci tydzień, odkąd wulkanizator jest na fermentacji burzliwej. Myślę, że to już dosyć, naprawdę. Wobec tego jedziemy z przelaniem wulkanizatora, czyli ekstra whisky stoutu na fermentację cichą. Obawiam się trochę, bo rurka jest wypchnięta, a więc jeszcze pracuję. Popracuję sobie na cichej.
Wiaderko, dekielek, aromaty spalone, aromaty świeżego piwa zielonego. Zmierzymy baling. Pójdę po balingometr. Zaraz przylecę. Oczywiście można mierzyć to refraktometrem, ale nie chce mi się przeliczać. To jest taki dobry, mój sprawdzony, wysterylizowany balingometr. I on pokazuje mi 5 BLG. Dokładnie 5 BLG. Zrobię zdjęcie. Sorry, Winnetou. Zaraz się połączę znowu. Ok, mamy 5 BLG, wobec tego w miarę jestem zadowolony. Wyjmuję balingometr, sam alkohol i jedziemy z przelaniem na cicho. Mam nadzieję, że wiaderko jest zamknięte. No, otwarte, ale byłaby afera. Teraz jest zamknięte. Pokażę Wam mniej więcej, jak to jest, więc zniknę z pola widzenia. Ja to robię paszczoszczęką, czyli w ten sposób. Staram się, żeby to nie napowietrzyło się zbytnio. Piwo jest ciemne. Jakieś specjalnie czarne nie jest. Jest w kolorze czekolady. Takiej milki złamanej gorzką. Wobec tego jedziemy. Tu będzie się napełniać, tu będzie się, że tak powiem, tu będzie ubywać. Spojrzę na kranik, całe szczęście, że go zamknąłem. Po raz pierwszy od wieków zorientowałem się. Było tego 30 litrów, zobaczymy, ile będzie po przelaniu na cichą, bo jest trochę osadu drożdżowego. Tutaj zostały użyte drożdże UTFM. I szczerze powiedziawszy słabo. 3 tygodnie burzliwej do 5. Nie ma szału. Nie ma szału. Drożdże irlandzkie ciemności. No, były trochę po terminie, ale jak pamiętacie, to piwo wychodziło kilkakrotnie z wiadra. Liczyłem na większy, że tak powiem, baling po odfermentowaniu. No ale cóż. Ja tu przelewam, u góry mi się kończy pierwsza przerwa na oatmeala.
No ale niech tam sobie trochę popika, nie ma problemu. Czas najwyższy oddzielić drożdże od wulkanizatora. Teraz jeszcze zejdę i go zachmielę na zimno, wedle przepisu. Właściwie powinienem to teraz zrobić, ale żeby się ładnie chmiel rozprowadzał na dole. No ale cóż. Człowiek cały czas biega, to no nie ma czasu na takie rzeczy. Wężyk Fi 10, takim wężykiem najlepiej się przelewa. On jest na końcu druciakiem zakończony, wobec tego przelewa się troszeczkę w wolniejszym tempie, ale za to mam gwarancję, że mogę zlać do końca to piwo i nie przedostanie mi się jakieś tam masakryczne ilości farfocli. No jak mówię teraz, jak już trochę z powietrzem się obył, piękne aromaty, tak jakbyście otworzyli Smoky Joe. Nawet powiedziałbym bardziej intensywne. Czyli torf, spalone gumy, trochę ziemi. To będzie dobre piwo, czuję. Będzie ono się znajdowało w depozycie w Gdyni. Na Facebooku jest strona Depozyt Gdynia, więc kto będzie chciał, będzie mógł trochę, bo nie wszystko oddam, ale trochę, bo mam tu trochę nadmiarową produkcję tego piwa, trochę spróbować oczywiście. W miarę gęste, fajne, czekoladowe. Myślałem, że będzie ciemniejsze. Widzę w wężyku taki brąz, który przebija. No tak nie bardzo jestem zadowolony z tego brązu. Myślałem, że to piwo będzie czarne. No ale za to to wszystko nadrabiają aromaty. No nie mogę się oderwać, coś wspaniałego. Piękne, piękne aromaty. Jeszcze dodamy trochę brytyjskich chmieli aromatycznych i myślę, że będzie bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Zastanawiam się, czy dodać chmieli, które dodadzą kwiatowych aromatów, czy bardziej takich leśnych, bo pewnie zrezygnuję z owoców tropikalnych, z chmieli typowo w doznaniach zbliżonych do amerykańskich. No raczej nie. Jak jest po brytyjsku, to po brytyjsku, a właściwie po irlandzku, tak? Stout. Dobra, kończy się przelewać. Widzę, że odpad jest niewielki, ponieważ wiadro się napełnia.
No dobra, niech to spadnie do jeszcze jeden baling nam. No i najwyżej będzie 4, tam 3, 8, 4. Będę też zadowolony na cichej. Aczkolwiek nie chciałbym z cichą przesadzać w staucie, bo to i tak co ona da? Właściwie nic. Na cichą wstawiam tylko po to, żeby zachmielić na zimno. Bo to piwo ma być mętne, ma być czarne, nieprzezroczyste i śmierdzące gumą. No dobra, jest końcówka. Nie lejemy do końca. Dobra. Jako że dekiel mam i tak, i tak brudny, to położę ten wężyk na deklu. Czyli i tak, i tak mycie. Dobrze to było w piwnicy, to... Kurde. Ciężko. Ciężko, ciężko. Gdzie tu jest skala? 32 litry. Zalewam wodą, żeby to ograniczyć kontakt. No nie musi być na razie dużo. I zaraz zajdę z brytyjskimi chmielami. Tam w przepisie możecie sobie zobaczyć, jakie to chmiele będzie zachmielone takimi właśnie chmielami. 5 BLG. Sorry. 5 BLG. Tak jestem średnio zadowolony z żarcia tych drożdży. Nie ma szału, a piwo aromaty zachowało zarąbiste, także aby do butelkowania.